4 lat temu, 4, 3,5, gdy tutaj po raz pierwszy przyszedłem na plażę, zobaczyłem tą przepiękną scenę i spróbowałem na tej plaży zrobić koncert. Koncert jednego zespołu, który grał i bluesa, i rocka. I tak razem po rozmowie z jednym z moich kolegów, menadżerów, stwierdziliśmy, że tutaj nad tym pięknym jeziorem, na tym pięknym miejscu, w tej wspaniałej plaży, może być właśnie taka forma muzyczna całkiem niezła, pokazywana, reprezentowana i grana ze sceny. Jako że pogoda, plaża, jakiś tam kufel piwa, dobra muzyka i piękna pogoda. Myślę, że to właśnie sprzyja, aby taka muzyka mogła zagościć tutaj na plaży, żeby każdy mógł sobie spokojnie posłuchać muzyki, kąpiąc się, opalając, czy też siedząc, słuchając, wybijając rytm jakimiś częściami ciała, czy tańcząc razem z nami. Myślę, że taka forma plażowa, rekreacyjna, letnia, doskonała jest tutaj właśnie, aby na tej pięknej plaży, tutaj nad tym wspaniałym jeziorem, zwłaszcza w nocy, gdy ta noc będzie w tym roku się zapowiada pogodna, księżycowa i gwiaździsta i te rytmy bluesowe. Myślę, że to będzie niezapomniane przeżycie dla wszystkich, którzy będą grać ten koncert i ze sceny prezentować swoją muzykę, jak i dla widowni, która będzie ją słuchała. Blues to taka forma trudna muzyki, bowiem oparta jest na improwizacji, oparta jest na jakby indywidualnych przeżyciach artysty. Ona ma dużo wspólnego, nie ma nic wspólnego z taką muzyką pop, muzyką rozrywkową. Jest to muzyka, która wymaga kontemplacji, skupienia, ale jest to muzyka, gdy się ją pokocha, naprawdę przynosi wiele satysfakcji, bowiem można tutaj posłuchać doskonałych wirtuozów na różnych instrumentach grających, zwłaszcza na gitarach czy harmonikach, harmonice ustnej. Tutaj mieliśmy już możliwość w pierwszym zespole usłyszenia, tutaj też w tym zespole Tortilla słyszymy doskonałe prezentacje, improwizacje na poszczególnych instrumentach. Także wydaje mi się, że tutaj w takiej formie muzycznej można posłuchać sobie indywidualnie jakiegoś muzyka, czy też całej grupy w wykonaniu całego utworu. Każdy znajdzie dla siebie coś dobrego, ale trzeba w tą muzykę się wsłuchać, trzeba ją przeżyć emocjonalnie, bowiem tutaj muszą grać emocje. Emocje i skupienie. I wtedy myślę, że ten blues będzie przyswajalny, bowiem on wcale nie jest taki trudny, skomplikowany, jakby się mogło wydawać. To są na początek taki w saporcie zaprosiliśmy do udziału w tej imprezie polskie zespoły bluesowe. Słynne Łajdaki jako pierwszy zespół. Teraz na scenie toruńska grupa Tortilla, a już około godziny 21 czekamy na prawdziwe gwiazdy, które do nas zagoszczą, przyjadą z Londynu, z Tasmanii, będzie tutaj na Rob Tognoni, T. Gamble i jeszcze wiele, wiele innych zespołów, akompaniamentem oczywiście polskich muzyków. Zaroi nam się tutaj od wielkich gwiazd muzyki bluesowej, europejskiej, a także i światowej. To wszystko już niebawem, bowiem teraz skończymy taki moment muzyki zespołów polskich, a za chwileczkę zagościmy, na nasz dzień zagoszczą zespoły zagraniczne, a nam się tak kojarzy, że prawdziwy bluesman to doskonale wiemy, że to prawdziwy Nowoorleańczyk, który siedzi sobie gdzieś tam na chodniku w Nowym Orleanie, ma zwykłą tarkę i na tej zwykłej tarce do prania próbuje grać wspaniałego bluesa, bowiem tak się już przyjęło, że prawdziwego bluesa czują tylko ludzie o barwy niebiałej. W każdym bądź razie myślimy, że tacy u nas także zagoszczą Afroamerykanie i myślimy, cieszymy się z tego, bowiem ponoć czują bluesa najlepiej, ale z drugiej strony już teraz wielu, wielu polskich muzyków, wielu polskich wykonawców, wokalistów, myślę, że powolutku, powolutku, powolutku też tego bluesa gra tak, że można go dobrze słuchać i przeżyć emocjonalnie.
Drodzy Państwo, dzisiaj naszym gościem jest pan Stanisław Antoszkiewicz. Jeżeli nie przekręciłem, jest wokalistą grupy
Łajdaki.
Łajdaki. Przyjechał dzisiaj do nas do Sztumu na Sztumską Noc Bluesową. Panie Stanisławie, jak się grało?
Grało się <clears throat> fajnie, aczkolwiek trudno, bo graliśmy jako pierwsza kapela i to jest taka niewdzięczna rola tego otwieracza imprezy. Przeżyłem to chyba kilka razy i teraz też przeżyłem oczywiście, ale jest tak, świeci słońce w oczy, mamy ten wiatr we włosach, ale to brak nam wsparcia publiczności, która się świetnie bawi raczej w wodzie i prawda, pluska. A my staraliśmy się tylko im nie przeszkadzać. No i myślę, że tak wytrwaliśmy w postanowieniu. Zamiłowanie <laughs> no to przychodzi. No ja nie powiem, że wyssałem z mlekiem matki, bo z mlekiem matki wyssałem wiele innych, prawda, zalet i wad, ale chyba takie środowisko. Kiedyś w Ciechanowie graliśmy na takiego hard rocka i w pewnym momencie w 1983 roku mieliśmy bliskie spotkanie z Ryszardem Skibą-Skibińskim w Białymstoku. Graliśmy tam na Medykaliach jako sklep jubilera. To było w maju. I tak się zaprzyjaźniliśmy ze Skibą, on nam tam obiecywał dużo pomagać i nagle jak grom z jasnego nieba po miesiącu spadła na nas wiadomość usłyszana w radiu, że facet nie żyje. I to tak jakoś tak, nie wiem, to chyba był ten moment przełomowy, że my pojechaliśmy w stronę bluesa i w następnym roku już zrobiliśmy pierwszy koncert w Ciechanowie Blues na Dołku, to było 2 maja 1984 roku i tak przez 30 lat blues w Ciechanowie budujemy. Jest fajnie, tam u was też to się uda. Ja wierzę w to, że to jest niby trzecia ta noc bluesowa u was, ale przed wami jest 33 jeszcze kolejnych nocy, ja wiem o tym, bo tu jest fajny klimat. Sam kontakt z naturą, to, że masz właśnie... Nie podoba się, wychodzisz, przychodzisz, bawisz się, słuchasz. No jest to bardzo fajne.
Właśnie, jak grupa działa na takie sytuacje, kiedy dzieje się coś nieplanowanego. No, tak jak dzisiaj mieliśmy okazję to zobaczyć, wszedł no, jeden z widzów i chciał jednak grupę Dżem i Czerwony jak cegła. Jak wtedy wokalista się czuje w takiej sytuacji?
Nie no, to ja bardzo lubię Dżem, miałem przyjemność poznać wielokrotnie Ryśka Riedla, wszystko w porządku, tylko że po prostu no, akurat nie gramy tego utworu, nie, znaczy nie mamy go w repertuarze, po prostu gramy bardziej ku takiemu blueso-jazzowemu potraktowaniu tej sekcji dętej, chcemy ją wykorzystywać. Dzisiaj zabrakło nam drugiego saksofonisty też.
Słuchajcie Łajdaków w pełnym składzie. My jesteśmy 9-osobową kapelą. Kiedyś, mam nadzieję, przyjedziemy tu w pełnym składzie, damy czadu i już z tą płytą sprzedamy ją tutaj u was i będziemy bogaci.
Oczywiście zapraszamy wszystkich serdecznie na koncerty grupy Łajdacy.
Łajdaki, łajdaki.
Łajdacy.
Ze znakiem zapytania taki psiu.
Oczywiście zapraszamy.
Bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo gorąco, ale już w tej chwili taki miły wieczór się zaczął. Takie orzeźwienie płynie od strony jeziora. Publiczność coraz żywiej reaguje, więc myślę, że to jest jakby tak, że to jest dobry początek wieczoru.
Rozkręcają się państwo.
Nazwa grupy wzięła się w zasadzie od tytułu powieści Johna Steinbecka Tortilla Flat. To jest powieść tak zwana łotrzykowska z lat 30. XX wieku. John Steinbeck to znany pisarz, noblista, laureat Nagrody Nobla w 1962 roku, zmarły w 1968. Ale po jakimś czasie, po różnych perypetiach z tą nazwą, kiedy ludzie nie kojarzyli jej specjalnie z tą książką, kiedy wymawiali ją w sposób bardzo dziwny, postanowiłem skrócić tę nazwę o tę drugą część i w tej chwili właśnie funkcjonuje taka prosta, prosta nazwa tortilla, albo jak niektórzy wolą, tortilla.
Kiedy wcześnie nad ranem wracam z klubu do domu, po wielkim koncercie pragnę tylko spokoju. Spacerując wiatrem tą.
Mamy taką nadzieję. Nie wiem, czy wraca do łask, czy może w ogóle, czy kiedyś odszedł z łask tak naprawdę, bo gdzieś tam jest to cały czas niszowa muzyka, ale cały czas ma swoich fanów i wiadomo, że w niektórych miejscach jest ich więcej, w niektórych mniej. Widzimy to po publice na naszych koncertach, ale jest to cały czas żywa muzyka, w sensie żywa, chodzi mi tutaj o, prawda, o właśnie widownię, że są cały czas ludzie, którzy bardzo, bardzo lubią bluesa, czują bluesa i chętnie przychodzą na koncerty.
Znaczy ja jestem starszy od Marty jakieś 3 miesiące, pamiętam trochę inne, tak, no poważnie, pamiętam trochę lepsze czasy bluesa, to fakt, ale wierzę głęboko, że te czasy wrócą.
3,5.
Oczywiście nie jest źle, no blues jest muzyką niszową. Jesteśmy właściwie na jednej półce co jazz, czy co jakiś, nie wiem, progresywny rock. Muzyka jest to dość trudna. Może dla nas nie, ale jak się okazuje, dla ludzi czasami bywa trudna. Ale wierzymy w to, że to się Poprawi, czyli tak, nie jest źle, a wierzymy, że będzie lepiej. Pozdrawia Marta Ciosek, zwana również Marią Konopnicką.
Może razem pozdrowimy. I Maurycy Męczekalski, zwany również Mikołajem Kopernikiem, prosto z serca Torunia. Więc pozdrawiamy serdecznie Sztum, Malbork, tak, i wszystkich widzów, i wszystkich fanów bluesa w szczególności.
Pozdrawiamy Sztum, Malbork i okolice.
TVregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?